Nie, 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 nie
Żyto, daj mu rękę, daj mu rękę.
Znaczy, ale nie jest czapkę. Jeszcze muszę. Ale nie odzyskamy.
No czapka jest jakaś chyba tam. Moja, no.
Żyto, jak chcesz, możesz wyjść, bo zmoczyłeś się za bardzo.
Głęboko było.
Ale wytrzymasz 30 sekund, będziesz miał pierwszą minutę w życiu. Czerto, niżej troszkę.
Chuj, już nie wejdziemy po nie.
Ale nie zamaczajcie rąk. Oli? Monika! Ej! Macie jeszcze 20 sekund. Rewelka!
A już stopy odlatują.
Na lewo jedziesz.
Czekaj, ja pójdę z tej strony, dokręcił.
No kurwa, na lewo!
Chłopaki?
Ile jest?
Jeszcze ty...
Jest spoko nawet.
Peter jeszcze z Żytem 10 sekund.
Ale już nie czuję nóg. Już nie czuję nóg.
Uuu.
Dzisiaj jest lepiej.
Czekaj.
Dzisiaj drugi raz. Jest troszkę lepiej, ale już nie czuję nóg.
Ja już kompletnie.
Ja też. No.
Żyto z Piotrkiem mogą wychodzić.
Ale Peter, jestem z ciebie dumny, że to ręce do góry.
Ej, macie ponad minutę.
Ręce do góry. Dobra, ja jeszcze chwilkę wytrzymam. Kurwa. Ale kuje. A jest dobrze.
Pirusza, jeszcze 40 sekund, będziesz miał 2 minuty pełne. Spokojnie, idzie dobrze.
Koleżanka już wychodzi też. Kolendra. Nie wiem, czy wytrzymam.
Wytrzymasz. 10 sekund.
Dobra, 10 sekund.
Czekaj, ja ci powiem, kiedy odliczać 5, dobra? I wtedy wyjdziesz po 5 kolejnych. To już miał pełne. Możesz odliczyć 5 sekund. Czekaj jeszcze 5 sekund i wyjdź. Dobra.
No i co, kto wyjdzie pierwszy?
Co?
Kto wyjdzie pierwszy?
Ty.
Chyba.
Naprawdę.
To pęka.
Ale ja zawsze stękam.
Pęka!
A spęka. Uuu.
Jak?
Zajebiście.
2 minuty.
Ty chyba, że ja cię Peter przytrzymam. Dobra?
Nie dasz rady?
Co wy tak długo? Idziemy na rekord.